O, jak ładnie leży misiulek. Jak ślicznie wygląda, kochany. O, patrzcie. Od razu wychodzi do nas. Od razu kochaniutki wychodzi do nas. Jak się masz? Kochaniutki, jak się masz? O, jak mruczy. Kochaniutki, delikatnie. Jaki on jest kochany. Misiulek. O. Maluteńki. Tak wygląda misio. Ostatnio jakby zmizerniał znów. Dlatego będziemy nad tym pracować. Boli mnie serce. Muszę się uspokoić. Dam mu jeść. Tak, kochanie? No. Pewnie, że ci dam jeść, kochany. Kochaniutki. Wezmę cię niedługo na rączki. Misio jak się cieszył, że jedzonko dostał, ale jeszcze nie je. Może zjadł. Leżą tu puste opakowania. Ale podziękował z główki, dał z główki w kolano. Popatrzył, może nawet spróbował. I wziął się do pracy. Nasz kochaniutki. Damy mu prywatności trochę. Kamera, zwrot. Widzicie, misio dostał i nie je.